Ukrzyżowana z Chrystusem. Droga krzyża została przez Anielę wybrana świadomie od dzieciństwa. Co prawda jej światem była bieda i niedostatek, ale zamiast przeciw temu się buntować, Aniela już jako dziecko zrozumiała, że, tu cytat, jej absolutnie nie wolno pragnąć łatwiejszej drogi. Twierdziła, że Pan Bóg do tej drogi ciężkiej i trudnej przeznaczył ją już od młodości. Na drogę cierpienia Bóg ją wołał od dzieciństwa, a ona się na to zgodziła. Bóg do ostatecznej ofiary jej życia, zgodę na cierpienie wynagradzające, prowadził powoli, jak gdyby delikatnie. Zanim wprowadził ją na szczyty ofiary zupełnej, zesłał jej gorycze i cierpienia mniejsze, by przygotować ją, niejako zahartować jej duszę. Gdy Aniela stała się w pewnym sensie sławną ze swojej pobożności, szczególnie w swoim gronie koleżeńskim, kiedy także jej spowiednik mówił o niej święta Anielcia i dawał ją za wzór innym, pojawili się w jej życiu także wrogowie. Źródłem cierpień Salawy stała się wówczas niska zazdrość ludzka o podziw i pochwały. Dotknęły ją obmowy i oszczerstwa. Głównym powodem skarg na Anielę były przedłużające się jej spowiedzi, co jest naturalne u osób doświadczających nadzwyczajnych zjawisk mistycznych. Aniela miała wiele wątpliwości. Dlatego chciała poradzić się w tym względzie przed swym spowiednikiem, ponieważ bała się złudzeń. Apogeum cierpień, które miały również funkcję oczyszczającą, nastąpiło od lata tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Najpierw Bóg zmienił jej warunki zewnętrznego życia, następnie zabrał jej osoby życzliwe i zostawił ją prawie samotną. Przy bolesnych doświadczeniach serce swoje musiała niejako zamknąć wyłącznie dla Boga. Pierwszym cierpieniem był ból fizyczny i choroba żołądka. Wiemy, że Aniela zmarła na raka żołądka. Po drugie, bolesnym doświadczeniem było wydziedziczenie jej przez matkę. Nie było to zła wola matki. Po prostu jej matka uważała, że Anieli dobrze się powodzi i żyjąc w mieście nie potrzebuje ziemi na wsi. Jednak sam fakt był dla niej bardzo bolesny. Co więcej, kiedy Aniela dopominała się o część należną z domu rodzinnego, matka odpowiedziała jej dość dziwacznie i zagadkowo. Ależ dziecko, na co ci to? Ty i tak na świecie długo żyć nie będziesz.
Trzecim wydarzeniem była choroba, prawdopodobnie tyfus, jej pani, u której służyła, a z którą miała przyjacielskie stosunki. Jej pani była od niej młodsza tylko dwa lata. Aniela pomogła jej się przygotować do śmierci, która nastąpiła piętnastego września tysiąc dziewięćset jedenastego roku. W tym samym czasie zachorowała również jej matka i cztery dni po śmierci pani również zmarła w siedemdziesiątym czwartym roku życia. Ten zbieg okoliczności sprawił, że Salawa nie mogła odwiedzić matki przed śmiercią ani być na jej pogrzebie, gdyż musiała zorganizować pogrzeb swojej pani. Następnie Salawa musiała również zorganizować przeprowadzkę do nowego domu, gdzie pan, adwokat, zabronił jej się spotykać z koleżankami. Odrzucenie przez jej spowiednika, ojca Chochleńskiego, było następnym gwoździem do jej krzyża. Od tysiąc dziewięćset trzeciego roku, to jest od przybycia redemptorystów do Krakowa, Aniela Salawa spowiadała się u ojca Chochleńskiego. Przedłużające się spowiedzi i zazdrość wrogich osób doprowadziły do tego, że jej spowiednik publicznie wygonił ją z konfesjonału, przy tym krzycząc: zrozumiałaś? Nie będę cię spowiadał. Aniela dwa razy próbowała podejść do swojego spowiednika, do spowiedzi, lecz ten dwa razy powiedział, że nie będzie jej spowiadał. Ona, nie rozumiejąc tego, ciągle cierpliwie podchodziła, a za trzecim razem ojciec Chochleński krzyknął. Dlaczego tak się stało? Spowodowały to osoby wrogie, które zaczęły plotkować, a nawet szerzyć oszczerstwa do przełożonych jej spowiednika, że czekając na spowiedź lubi wysiadywać koło mężczyzn, stara się strojem zwrócić na siebie uwagę, jest histeryczką i oszustką, niepotrzebnie zabiera czas. Najpierw jej spowiednik próbował skrócić czas spowiedzi, lecz mu się to nie udało. Aniela do końca życia cierpiała z powodu zazdrości i złych języków ludzi małych. Wszystkie te doświadczenia odbiły się również na jej zdrowiu fizycznym. Zaraz po odrzuceniu jej przez spowiednika odprawiła spowiedź z całego życia w kościele, gdzie jej nikt nie znał. Nie szukała winnych naokoło, tylko w sobie. Znalazła innego spowiednika, również redemptorystę, w tym samym kościele.
Chodziła ciągle do tego samego kościoła, gdzie doznała przykrości. Tym bardziej, że od zajścia z ojcem Stanisławem Chochleńskim spowiedź dla niej stawała się prawdziwą męką. Także nawet mdlała. Prześladowania nie ustawały. Zdarzało się nawet, że jedna osoba dała jej publicznie w twarz, w kościele po spowiedzi. Także podsłuchiwano jej spowiedź, przeszkadzano. Koleżance powiedziała: Pan Jezus też otrzymał policzek, więc dla niego zniosła mój w cichości. Następny jej spowiednik, ojciec Waru, chociaż sam uznawał się za niedołężnego, lepiej jednak umiał wytłumaczyć jej stany mistyczne, jakie przeżywała. Być może ta zmiana, chociaż okazała się w takich warunkach i okolicznościach bardzo bolesna, była jednak opatrznościowa dla Anieli. Zdrowie. Od dzieciństwa dokuczała jej przepuklina. Na ulicy Senackiej nabawiła się przewlekłej choroby żołądka. Może były to już początki rozwijającego się raka. Cierpiała na ciężkie bóle w krzyżu. Od chwili odrzucenia spowiednika przestała sypiać w nocy, nie mogła w ogóle zasnąć w nocy do końca swego życia. Mogła spać tylko kilka godzin nad ranem. Jej organizm przez przejścia z ludźmi został na tyle osłabiony, że zaczęła się rozwijać gruźlica. Męczył ją także lekki paraliż. Od roku tysiąc dziewięćset szesnastego rozpoczyna się w życiu Salawy okres jej najwyższego wznoszenia się ku Bogu przez cierpienie i ofiarę. Pan Jezus zachęcał ją do przeróżnych upokorzeń, aby być od wszystkich wzgardzonym, bez sławy i dobrego imienia. Tłumaczył jej, że co innego cierpieć to, co mi się należy, a co innego z miłości wielkiej, hojnym sercem brać cierpienia za drugich. Zauważyć należy, iż Salawa była osobą bardzo wrażliwą, że bolała ją każda przykrość, jakiej od ludzi doznawała niezasłużenie. Dlatego musiała walczyć i przełamywać się wewnętrznie, aby ze spokojem i pokorą zgodzić się z wolą Bożą, zsyłającą na nią tego rodzaju doświadczenia. Przyjmowanie cierpienia za innych, wynagrodzenie.
Pan Bóg prosił Anielę Salawę o przyjmowanie cierpień za tych, którzy nie zgadzali się na przyjęcie swojego cierpienia. Na przykład w biurze adwokata pracował pewien student prawa, który dostał lekkiego paraliżu z prawej strony ciała. Przygnębiony chorobą, mówił wszystkim publicznie, że pragnie odebrać sobie życie. Wtedy Aniela postanowiła przyjąć jego chorobę, którą tak bez zgody nosił. Odtąd do końca życia Aniela cierpiała na lekki paraliż, a student wyzdrowiał. Cierpiała prawdziwie i były momenty, krótkie chwile, kiedy narzekała i żaliła się do swoich koleżanek. Ogólnie cierpiała jednak pogodnie i była radosna. Na przykład, gdy sprzątała biura, była to jej ostatnia praca, jedna z koleżanek, która przyszła ją odwiedzić, usłyszała, jak śpiewa Magnifikat. Szczególne zaproszenie do cierpienia. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Pan Bóg bardzo wyraźnie zaprasza Anielę do uczestnictwa w jego cierpieniach. Sama tak mówi. Czuję, że Pan Bóg nie przymusza, ale mile zaprasza i zachęca do przyjmowania dobrowolnych cierpień, ale wolę zostawia i czeka zezwolenia. Zgoda Anieli nie nastąpiła natychmiast. Bała się. Mówiła, tak było powiedziane, że gdybym się zgodziła na to, to by dał Pan Bóg tak wielkie cierpienie i zupełnie ukryte, dla nikogo niezrozumiałe, a dla mnie bardzo bolesne, dotkliwe i zupełnie bez ograniczenia długotrwające. I tak Pan Jezus przemawia, że to by było zupełnie za odpokutowanie za grzechy, za czyściec. Ale to tak odczułam, żem się bardzo przeraziła i na żadną stronę nie nachyliła. Aniela zastanawiała się nad ofiarą, do której ją Bóg zapraszał. Radziła się też swojego spowiednika. Aniela sama wyznaje, że Pan Bóg ją zaprasza, nie zmusza, daje jej wybór. Sama wyznaje, że jest niezdecydowana, nie nachyla się na żadną stronę, ale równocześnie mówi także, że tak być nie może. To znaczy wie i chce podjąć decyzję.
Pan Bóg przygotowywał Anielę na te cierpienia również przez pocieszenie. Dlatego od trzynastego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku można powiedzieć, że nastąpił w jej życiu okres jasny, pełen wizji i umocnienia. Bóg ją zapewniał, że o ile mu zaufa, to on zginąć jej nie pozwoli. Mówi Aniela, jestem najspokojniejsza, gdy się na cierpienia zgadzam. Salawa zrozumiała jasno, iż jej ofiara powinna polegać na dobrowolnym przyjęciu z ręki Bożej wszystkiego, co spodoba się Bogu na nią zesłać, oraz na tym, by nawet w cierpieniach pochodzących od ludzi widziała wyłącznie wolę Bożą. Wyznała, choćby tu chodziło o odebranie sławy i największe krzywdy bez przyczyny wyrządzone, to się nie ma myśleć, że temu ludzie winni. Brak zrozumienia będzie jej czyśćcem na ziemi. Od września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Aniela poddała się całkowicie Bogu, ofiarowała mu resztę życia na taki cel, jaki Bóg jej przeznaczył i do jakiego On ją zapraszał. Skoro Aniela zrozumiała sens ostatnich lat swego życia na ziemi, z całą gotowością przyjęła na siebie ofiarę jako wynagrodzenie za grzechy, które obrażają majestat Boży. W swoim cierpieniu zrozumiała, że powinna być doskonale milcząca.